Co ty tutaj <laughs> wsadziłeś?
Strasznie lubię muzę. No i miałem takie głośniki na zbyciu, wiesz.
Słuchajcie, przedstawiam wam Mariusza. Mario, Prawica, siemanko.
Witam, witam.
O, poczekaj, bo jakiś trak za nami.
Jarzyna.
Ciężarówka tutaj, żebyś...
Siemanko, witamy wszystkich. No Jarzyna Film. Więc tak, mamy maluszka, 86 rok. Zaczęło się no, od oryginalnego maluszka. No teraz wygląda jak wygląda. Wiesz co, no ja go lubię. Koledzy się śmieją ze mnie, prawda, że troszkę doinwestowany.
Tak.
Nie tam, gdzie trzeba, no bo silnik poszedł na tej wycieczce.
Jak pierwszy raz rozmawialiśmy, to mówiłeś, że historia tego malucha jest dosyć ciekawa, bo to jest tak, że gościu, który kupił tego malucha, wysłał go z powrotem do Polski. Co, powiedz o tym, nie?
Żeby
Bo to jest najciekawsze, myślę.
go odnowić i on był odnowiony przez Fiata. I z powrotem wrócił sobie do Stanów, do jakiegoś tam kolekcjonera w Pensylwanii, z tego co pamiętam chyba to było. No i teraz wiesz, no i teraz ja go kupiłem po jakimś tam czasie. No i sobie zacząłem go tak dla siebie robić, prawda?
No ale jaka była historia tego, że ten koleś wysłał, to na czym to polegało?
Wiesz co, nie znam tak do końca tej historii. Wiesz co, możemy dołożyć artykuł do tego, wiesz, który jest na internecie, damy linka, wiesz, i sobie tam ludzie poczytają.
Okej. Okej. Właśnie, ten artykuł, no bo... Mhm.
Jakby ktoś tam chciał więcej historii o tym maluchu.
A ten człowiek, od którego go kupiłeś, to był Polak, czy Polak?
Polak, tak, to był Polak, tak.
Na czym polegało to odnowienie? Czy wiesz, kojarzysz? No?
Na pewno był malowany, wiesz, z tego cośmy tutaj wyhaczyli też, to był uderzony z tyłu, bo widać tam, że nie był tak naprawiony jak trzeba.
Okej.
No i pewnie, wiesz, no silnik pewnie był robiony. No środek był zawsze ładny w nim, więc nie wiem, czy wiesz, środek jest oryginalny, czy...
Mhm. A ty miałeś okazję rozmawiać z tym gościem, który ci to go sprzedawał? Jaki był powód tego, że on kupił w ogóle tego malucha?
Wiesz co, nie, bo akurat właściciela nie było, jego ojciec był, jak pojechałem ten samochód odebrać. No i tak kilka razy próbowałem się z nim skontaktować. No i, no wiesz, on nigdy tak naprawdę czasu nie ma, żeby ze mną pogadać. Więc no mogę tylko powiedzieć to, co wyczytałem tam jakiś czas temu o tym maluszku.
Okej. Dobra, a powiedz teraz tak, no bo ten maluch ma jakieś spoilery podokładane, jakieś też, no o nagłośnieniu to za chwilę powiemy. Ty jak go kupowałeś, to co on miał, a co ty, wiesz, dołożyłeś do niego, nie?
Wiesz co, jak ja go kupiłem, on był cały w sumie oryginalny.
Tutaj w Stanach.
Normalne zderzaki, normalne koła, prawda, wszystko, tak jak z fabryki wychodził. Nie było żadnych, żadnych dodatków.
No dobra, ale na przykład ja nie widziałem malucha takim zderzakiem dodatkowym.
Tutaj, nie? O to mi chodzi.
Tak, dokładnie.
No to to jest co? To ty dokładałeś, czy to...
Wiesz co, na internecie zobaczyłem takiego zielonego maluszka z tymi zderzakami, gdzieś tam na necie i tak mi się spodobał, że powiedziałem, ja to muszę mieć.
No.
No i no, tam po kilku jakichś tam miesiącach googlowania i takich rzeczy znalazłem, że to jest firma w Polsce, się nazywa Wojtmar, co robi te zderzaki i są naprawdę fajne jakościowo, ładnie pasują i wiesz co, i nie są wcale drogie.
Okej. Mhm. Okej. Okej.
I no i to już takie coś było, że wiesz, ja lubię, jak on teraz wygląda, wiesz, no tak wszystkie reszta maluszki, no to on tak wygląda, jak wyglądają, prawda?
Okej. Wiem. Ale mówiłeś to chłopakom?
A ten dla mnie, proszę?
Kolegom z klubu to mówiłeś?
Nie, wiesz co, ale oni się ze mnie śmieją cały czas, że mój jest wiocha tuning, ale wiesz co, no ja go lubię, wiesz co, no.
No wiem, no ale trzeba znać ciebie, ile ty masz też zmodyfikowanych różnych pojazdów amerykańskich, że lubisz po swojemu mieć, nie?
Tak. Dokładnie, wiesz co, no nie chcę jechać tak jak każdy inny.
Co tu się wydarzyło? Hej!
70 rok Chevrolet Chevelle z 10,35 litra, gdzieś koło 1200 koni.
10 litrów.
Tak jest. No wiesz co, no zrobiłem go tak, żebym ja go lubiał, mi się fajnie nim jechało.
Okej.
No i chłopaki się śmiali ze mnie całą wycieczkę w sumie, wiesz, no bo co, no mówią, że doinwestowany samochód, tylko nie tam, gdzie trzeba, no bo nam po drodze troszkę tam silnik chyba padł już i tak już ledwo ten samochód jedzie.
Okej.
No ale nic, no już czeka na niego nowy silnik w domu, więc tylko wyląduje i zaraz będziemy targać silnik i skrzynię i wkładać nowy. Bo akurat miałem okazję kupić od kolegi z klubu, w sumie od prezesa silnik i skrzynię, więc wiesz co, więc za bardzo się nie przejmowałem, że to wszystko padło.
Tak. Jesteśmy teraz w Kalifornii, w Los Angeles. Oryginalnie ten maluch i ty, Mariusz, mieszkasz w Chicago. Jak nie widzieliście poprzedniego odcinka no i ze Złombola, ale przede wszystkim z twojego garażu, gdzie stoją amerykańskie muscle cary, to polecam.
Tak jest.
Tak, żeby była jasność, bo ty też chciałeś to wyjaśnić.
Tak.
Twoja rejestracja tutaj, prawica,
Wiecie co, tak, więc do pana, który tam wcześniej komentował, wiesz co, to naprawdę to nie jest nic wspólnego z polityką. Nie ma nic wspólnego z polityką ta rejestracja.
bo...
No bo wiesz co, no bo teraz tak, ci ludzie patrzą na mnie i mówią, wiesz co, może przez to, że ma prawą rękę tylko i jest prawica?
No.
Też nie. Jest dlatego prawica, że to jest moje nazwisko i to jest moja ksywa od dziecka.
Więc słuchajcie, jak coś będziecie komentować, to się dwa razy zastanówcie, czy rzeczywiście to o to chodzi, nie?
Tak.
Bo tak jest.
Obejrzyjcie filmik do końca i wtedy jest wyjaśnione, dlaczego ta rejestracja jest prawica, a nie coś innego.
<laughs> Tak, ale no, ludzie różne rzeczy próbują pisać w internecie.
Tak.
Wracamy do malucha. Teraz tak, te takie, nie wiem jak to nazwać, dokładki, spoilery, jak to się nazywają, takie spoilery, tak?
Spoilery chyba, no, najbardziej.
Są też z boku, nie? Tutaj jakieś, to czy mówisz, że to wszystko jest zamawiane?
Tak. To był cały kit.
A jak ty to dobrałeś kolor tych spoilerów do malucha? Czy to przemalowywałeś, przelakierowywałeś go?
Tak, nie wiesz, one przyszły w samym primerze. No i miałem takiego chłopaka, że malował to 5 razy, wiesz, no bo nasze farby się troszkę odróżniają od farb amerykańskich, prawda, te polskie od amerykańskich i było strasznie ciężko dobrać ten kolor, że one chyba były malowane z 5 razy, zanim żeśmy znaleźli taki, wiesz, odcień, co już No niby już teraz jest w porządku.
Okej. Okej. A jak z kołami?
Koła, wiesz co, no to już teraz już trzeci zestaw kół na nim. A, wiesz co, no i tak te już mam chwileczkę, ale teraz się szykują straszne, fajnie BBS-y.
Okej.
Myślałem, że będę gotowy na tą wycieczkę, ale jeszcze nie zdążyły się zrobić, więc oryginały, oryginały, tylko oryginały, tak.
Ale imitacje czy oryginał? Oryginały. My tu w Stanach na oryginałach lecimy.
Nie, wiesz co, bo akurat z Bemki E10 i E21 były naprawdę fajne, fajne BBS-y małe.
<laughs> Okej.
I mam takie dwa seciki, ale zobaczycie, kiedyś może wstawimy i naprawdę będzie kozak.
Okej. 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 Otwieramy i co mówisz? Silnik, który przejechał w tym momencie 1000 ponad kilometrów, 700, jak się tak kręciliśmy. No na pewno z San Francisco do Los Angeles było 700 kilometrów, plus dodatkowo, no pod 1000 kilometrów dał radę, nie? I to górki, nie górki, naprawdę ostra trasa.
Tak. Tak, wiesz co, no powycierałem go troszkę teraz, żeby ten olej nie kapał tam na inne samochody, jak będziemy to pakować na tira, ale no nie, no tam dużo strasznie się oleju lało, wiesz, coś zaczął gaźnik przeciekać, że to już normalnie, wiesz, już ten samochód jest zmęczony, wiesz.
Okej. No ale Mario dowiózł cię na miejsce, więc
Dowiózł mnie, wiesz co, no nie byłem na samym końcu tam, gdzie wy żeście dzisiaj zakończyli ten, no ale wiesz co, naprawdę się cieszę, że tyle przejechał i no jestem bardzo, bardzo dumny z tego samochodu.
okej. To jest żaluzja do dokładki. To co, to ty też, to są twoje.
To są wszystko moje widzimisię, tak.
Widzimy się, okej. Jest hak.
Jest hak, nie, wiesz, jeszcze nie, wiesz, nie miałem okazji, ale wiesz co, no ja myślę, że niewiadówkę kiedyś ludzie ciągali, wiesz, i może bym chciał kiedyś pociągnąć niewiadówkę z napojami, jak na piknik czy coś.
Ściągnąłeś coś za... Jeszcze nie. Tak, lodówka, bo to w Stanach obowiązkowy element i maluchem i niewiadówką przez Amerykę.
Tak, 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 tak.
<laughs> Nie wiem, czy taka była.
Pamiętasz, że ciągnęli niewiadówkę na Złombolu, prawda?
<laughs>
Polonezem.
Tak.
Ale wiesz, no teraz będziemy ją maluchem ciągać, może następnym razem kiedyś.
Okej. Siadamy tutaj do środka. O, proszę, pali. Tu normalnie FL, nie? Bez żadnych większych.
FL, tak. Tak jest.
Polska w Stanach Zjednoczonych. Ty masz jakiś wyświetlacz LCD?
Tak, wiesz co? I teraz tak, jak byliśmy w San Francisco, tam niby się strasznie bezdomni włamują do samochodów i kradną, prawda, z samochodu, więc wyciągłem ten ekran, żeby go nie ukradli, no i jak go podpinałem z powrotem, no to
Musisz wyłączyć.
coś tam się z tyłu, wiesz co, te styki jakoś się pokrzywiły czy coś, no i nareperujemy to kiedyś z czasem.
Okej, okej.
I teraz nie widać, ale no dalej muzyka gra, jest w porządku.
Dobra. Zanim ruszymy, jeszcze chciałem pokazać Wam, słuchajcie, to tutaj to jest samochód dwuosobowy.
Teraz tak.
To już nie jest samochód czteroosobowy. Co ty tutaj <laughs> wsadziłeś?
Wiesz co, lubię strasznie muzykę, wiesz, strasznie lubię muzę. No i miałem takie głośniki na zbyciu, wiesz, no to powstawialiśmy kilka takich, wiesz, i z tyłu Kenwoody z tweeterkami, wiesz, i tutaj w drzwiach też są.
Tu wam. Dobra, i opowiadaj, co to są? To są subwoofery?
To są subwoofery, tak, Kickery L7, to jest taki naprawdę dobry, dobry głośnik. Obydwa razem mają 1000 RMS.
1000 W RMS.
Okej.
Że no gra to fajnie, wiesz, no na pewno by to grało jeszcze lepiej, żeby była większa powierzchnia w środku.
Ktoś powiedział, bo wrzuciłem jakąś jedną relację w międzyczasie i weszło, że to dobrze masuje plecy.
No ale... Tak, bardzo, ale to wiesz, zaraz pokażemy.
O Jezu. No dobra, masz dwa dodatkowe głośniki i w drzwiach są, ale te głośniki, ja powiem wam, nigdy w życiu takich głośników nie wiedziałem.
Zaraz pokażemy.
Tu trzeba nogę trochę usunąć, żeby w ogóle, że to ci nie odpadło. To się trzyma, bo to ciężkie jest, nie?
Ciężkie, ale wiesz co, no tam ten, co się wciska, coś tam złamał.
Okej. No dobra, no to co, to przejedziemy się kawałek.
Tak jest, jakąś muzę włączamy?
Wiesz co, tylko problem będzie na YouTubie z muzyką, z prawami autorskimi, wiesz?
Dobra. To więc nie będziemy włączać, musicie nam zaufać. Musicie nam zaufać, że muza tutaj naprawdę jest dobra.
Zrobimy test najwyżej taki krótki, wiesz? No dobra, no i co? Przejażdżka teraz po, w sumie to przedmieściach chyba, nawet nie Los Angeles, bo jesteśmy teraz w części Long Beach, ale powiem szczerze, że dla mnie, nazywam to, można powiedzieć orientacyjnie Los Angeles, bo krążymy sobie tutaj maluchami. Dzisiaj jest ostatni dzień wyprawy, osobny film na kanale, więc możecie sobie zobaczyć też, jak ten maluszek jechał z San Francisco do Los Angeles. Ty masz jeszcze Poloneza, ty masz te amerykańskie samochody.
I takie moje marzenie, co było, pamiętasz z ostatniego filmu Dużego Fiata?
No. No właśnie, to jest aktualizacja, masz już dużego Fiata. Który to jest rok?
85. Nie jest pomarańczowy taki jak chciałem, ale jest bardzo ładny. Czerwony, bordowy i...
Ej, słuchaj, najlepsze jest jeszcze to, że ty go nie kupiłeś z Polski, tutaj ściągnąłeś, tylko ty go przypadkiem dostałeś cynka, że gdzieś w Chicago, tak? W garażu stoi duży Fiat?
Tak. W garażu stał tam przez kilka lat i wiesz co, no i myślałem, że wiem, że znam wszystkich, którzy mają tu polskie samochody. W Chicago, no okazało się, że nie. I no nic, no udało się go kupić, bo ktoś tam sobie go kupił, wyjechał nim tam raz czy dwa, no i tak stracił jakoś, nie wiem, zainteresowanie, no bo to nie był ktoś z naszego klubu i tak chyba samemu to by było ciężko, prawda, sobie tam takim samochodem jeździć.
Okej. No tak się zdarza, nie? Że ktoś ma.
No.
I kupiłeś, i jest.
Tak jest.
I plan jaki jest na niego?
Wiesz co?
Oryginał czy...
Więc tak, on jest tak, wiesz, tu jest zadrapany, tu jest zadrapany, wiesz, on naprawdę jest w bardzo ładnym stanie, ale teraz wracamy do Chicago i za tydzień go oddaję do malowania. I tylko z wierzchu go pomalujemy, tak żeby był oryginalny, taki jak był. Jest fajny taki czerwono-bordowy kolor. No i będziemy z niego robić straż.
O!
Już tą całą...
Ale taką na polski klimat?
Tak. Wiesz co, może jak ten, to damy jakieś zdjęcia, dołożymy, ale naprawdę są fajne.
Dobra.
Już galeryjkę mam, syreny i wszystko, że ja myślę, że będzie bardzo fajny Fiacik.
Jarzyna, dziękujemy Ci bardzo, że przyjechałeś znowu z nami pojeździć troszkę.
<laughs> Tak.
I wszystkich zapraszamy na kanał, bo to jest najlepszy kanał, jaki jest. Jarzyna Films.
Słuchajcie, maluchy przejechały już nie wiem, na pewno 700 km, ale z tym kręceniem się jeszcze po miastach, Mario chyba mówił około 1000 km, więc piękna, piękna wyprawa w tym momencie.
Ponad 1000.
Maluchy ładowane są na lawetę, autolawetę, nie wiem jak to dokładnie, troka, bo wy nazywacie go trokiem, tira.
Tira, no to, tak, trak, no.
14, 13 maluchów, które wjedzie za chwilę, czy wjeżdża już w tym momencie na traka, czy też autolawetę, czy też jakkolwiek to nazwać.
Tak, jak to można, tak.
I kończy się powoli wielka wyprawa maluchów, nie?
Tak jest, no i w poniedziałek jedziemy do pracy wszyscy. Zarobić na następne wakacje, na następne ferie i tak w kółko.
Będzie fajnie. Słuchajcie, to teraz pokażemy Wam. Mam nadzieję, że YouTube nie zblokuje praw autorski. Wybierasz muzę.
Znajdziemy coś takiego, żeby, wiesz, to nie zablokowali.
I jeszcze nie próbowałem pokazać dźwięku poprzez obraz, ale spróbujemy może. Nie, czy da się w sumie, da się. Można przychodzić do Marian, można do Ciebie przychodzić na sesję masażu. Dobrze, wszystko zostanie wytrzęsione bezdotykowo.
Tak. I naprawdę nie jest drogo. <laughs> Nie jest drogo.
<laughs> Pozdrawiamy Was i dla tych, którzy dotrwali do końca tego filmu, zapraszam do subskrybowania kanału i do następnego. Siemka, bye bye.
Nara.